Więc zapraszam, jeśli ktoś tutaj chciałby co nieco poopowiadać od siebie o swoich relacjach z kobietami. Zapraszam. Dzisiaj jeszcze kolejna pogawędka na temat tego, jak się dobrze nastawić do relacji z kobietami. Więc jak mnie dobrze słyszysz, daj znać. Pakiet trzech kursów można pobrać osiemdziesiąt dwa procent taniej do dzisiaj do północy. Jeszcze jedynie. Promocja kropka uwodzenie w dzień kropka p l. Skorzystaj z tego. System Drania dwójka, sztuka długiego orgazmicznego seksu i sekrety atrakcyjnego wizerunku dwa zero. Polecam, świetna wiedza. Słuchajcie, nie wiem, czy już też to zauważyliście, ale generalnie im mniej się koncentrujesz na kobiecie, tym bardziej kobieta będzie się koncentrować na tym, żeby zdobyć twoją uwagę i bardziej jesteś stabilny emocjonalnie, uczuciowo. Czyli jeśli nie koncentrujesz się na tym, żeby zdobyć kobietę, spotkałeś się z nią, pomyślałeś sobie, nie wydarzyło się nic takiego, no pogadałem z nią chwilę, no chwilę rozmawialiśmy i okej, to często jak zapomnisz nawet o tym, że wy się spotkaliście, ona sama do ciebie po jakimś czasie napisze. Ona sama się przypomni, ale z drugiej strony, jeśli ty jako mężczyzna będziesz się zastanawiał potem przez tydzień, jak do niej się odezwać, to ten wysiłek emocjonalny, energetyczny, który włożyłeś w myślenie o niej, spowoduje, że potem przy kontakcie z tą kobietą jesteś bardziej zestresowany. Jaki z tego wniosek? Bardzo oczywisty. Po prostu spotykasz się z kobietą, robisz dobrze swoją robotę, to znaczy bawisz się z nią dobrze i zapominasz na tydzień, a potem jeśli ona po czasie zaczyna się zastanawiać, pisać do ciebie, no to wtedy sobie przypominasz i umawiasz spotkanie. Jeśli trzymasz się tej zasady, to ja nie widzę, żebyś miał jakiekolwiek trudności w rozwoju relacji, nawet z najbardziej piękną, atrakcyjną dziewczyną. Dlatego przemyśl sobie to. Oczywiście warunek jest taki, że na początku ty ją też tą dziewczynę musisz zaskoczyć, zaciekawić, rozgrzać, rozbudzić, podniecić, bo inaczej ta znajomość też nie przesunie się w odpowiednim kierunku. Ale zakładając, że spotkałeś się z nią dobrze, nakręciłeś ją emocjonalnie, a potem o niej zapomniałeś, to jak ona sama tak naprawdę zacznie się tobą interesować, to po każdym spotkaniu, jeśli to powtarzasz i ona sama pisze i znowu się przypomina, to ty jesteś facetem, który tak naprawdę mniej się angażuje, a kobieta uczuciowo inwestuje krok po kroku w relacje. Widzisz, to o czym teraz mówię, ta strategia, generalnie ktoś może powiedzieć, no banalnie prosta. No tak, no banalnie prosta, tylko że większość z was, jak poznaje atrakcyjną kobietę, to chce do niej wypisywać cały czas, szukać z nią kontaktu. Tak naprawdę nie jest ci to niczego potrzebne i jeszcze ci utrudnia kontakt z tą dziewczyną, bo gdybyś potraktował ją na dystans, gdybyś na chwilę o niej zapomniał, tak naprawdę ona sama by ci przypomniała, pod warunkiem, że dobrze na nią wpłynąłeś, pod warunkiem, że tak naprawdę na spotkaniu z nią zrobiłeś dużo lepszą robotę. Przemyśl sobie to wszystko i stosuj tą prostą regułę, czyli spotykasz się z kobietą, luźny kontakt, dużo emocji. Jeśli wydarzy się pocałunek, to świetnie, a potem nagle o niej zapominasz. I niech ci się przypomni. Może napisać po tygodniu, może po dwóch, może po miesiącu, nieistotne. Nawet jeśli ona napisze po, po kilku tygodniach, to i tak będzie dobrze. Jak znowu powtórzysz ten schemat, to znowu ona będzie musiała tam przez tydzień czy po tygodniu myśleć, dlaczego ty do niej nie piszesz. Oczywiście w ten sposób też sprawdzasz, testujesz responsywność kobiety, to jak ona inwestuje w relacje i dzięki tego typu mechanizmowi dziewczyna będzie mogła szybko się tobą zainteresować, nawet taka bardzo atrakcyjna. Także polecam ten model zachowania wykorzystać w praktyce, nauczyć się tego. Wiesz, zanim to wejdzie w krew, to ileś razy to będziesz musiał wykorzystać. Natomiast jak już to wdrożysz, no to myślę, że efekty murowane, przekonaj się sam. Tak, cierpliwość popłaca. Natomiast wielu facetów chce zdobywać kobietę na wyścigi, spotkałeś się z nią, chcesz z nią pisać za dużo i ona po prostu wtedy widzi, że za bardzo ci zależy. To nie działa w ten sposób. Czasami po prostu warto po spotkaniu z dziewczyną zapomnieć o tym, że się z nią spotkałeś i niech ona ci sama o tym przypomina, niech się odezwie, niech napisze. Zobaczysz, jakie się po prostu pewne efekty, rezultaty i jak ta dziewczyna szybko się zaangażuje w relacje. Tak jak mówiłem, do dzisiaj do północy trzy moje kursy, osiemdziesiąt dwa procent taniej, nowe materiały, także warto sobie zobaczyć w dużo, w dużo lepszej cenie. Promocja kropka uwodzenie w dzień kropka p l. Przetestuj promocja kropka uwodzenie w dzień kropka p l.
Te wszystkie materiały w dużo niższej cenie do dzisiaj do północy. Jak potrzebujesz mojej pomocy, chcesz się do mnie zgłosić, chcesz, żebym Ci pomógł naprawić relację, związek, czy wpłynąć na Twoją kobietę, zgłoś się do mnie, a przepracujemy całą Twoją sytuację i zobaczysz, jak szybko się pojawiły efekty w Twoim życiu. Frywolny małpa uwodzenie w dzień kropka p l. Tutaj się możecie ze mną kontaktować. Więc nie ma co tak popadać w taki natłok myśli, czy ona napisze, czy się odezwie, po prostu ty się z nią spotkaj, a potem wyjdź z założenia, że to kobieta ci powinna o sobie przypomnieć. Oczywiście będą takie kobiety, które mają manierę księżniczki, które mogą nie napisać, ale i tak idę o zakład, że jak zastosujesz tego typu strategię, to większość kobiet się zacznie tobą interesować, wyśle ci es em es a, dostaniesz wiadomość, jak leci, co słychać po jakimś czasie i to już z punktu widzenia strategii rozwoju tej relacji będzie świetna wiadomość, bo kobieta o wiele bardziej będzie chciała cię czarować, spotkać się z tobą kolejny raz. Także przemyśl sobie to wszystko, wyciągnij z tego wnioski. Oczywiście, jak masz jakieś problemy w związku, w relacji, nie rozumiesz zachowania swojej kobiety, też się możesz do mnie zgłosić, napisać na maila, podesłać swój numer telefonu. Bardzo szybko naprawimy tą relację, odzyskasz dziewczynę. Pisz na frywolny małpa uwodzenie w dzień kropka p l, a zobaczysz, jak cała twoja relacja w błyskawicznym tempie rozwinie się do przodu, yy, naprawimy tą całą sytuację. Korzystajcie z tego. Dlatego im mniej twojej uwagi na początku, czy ona odpisze, czy napisze, im mniej o niej myślisz, generalnie będzie dużo lepiej. Dlatego właśnie, że to ty ją wtedy zmuszasz do myślenia o tym, co się wydarzy, dlaczego ją olałeś, dlaczego nie piszesz. Jest to banalnie proste. Natomiast jeśli chcesz to wdrożyć, musisz po prostu wytrenować, wyćwiczyć swój umysł, zapominasz o tej kobiecie. Możesz mieć wielu ciekawych znajomych, z którymi spędzasz czas, możesz mieć koleżanki, może zaczniesz <laughs> więcej pracować, żeby tyle nie myśleć. Już musisz na to jakiś sposób znaleźć. Wiem na pewno, że to działa i, i sam się przekonasz, jak w dobie internetu, sytuacji, gdzie co drugi facet pisze do dziewczyny, szuka z nią kontaktu, ty staniesz się dla tej kobiety totalnie nietuzinkowy, nietypowy, wyjątkowy, kiedy właśnie zastosujesz tego typu strategię. Przekonaj się o tym sam, zostaw łapeczkę do góry, jak ci pomogłem, pokaż to koledze, znajomemu. A tak jak powiedziałem, do dzisiaj do północy pakiet trzech kursów, osiemdziesiąt dwa procent taniej, polecam, mega wartościowa wiedza, promocja kropka uwodzenie w dzień kropka p l. W tych pełnych materiałach też pokazuję takie dużo skuteczniejsze sposoby, jak wpływać na kobiety, jak je angażować w relacje i myślę, że będziesz zaskoczony efektami, jak zobaczysz wyniki tego typu działań, tak?
I, i odpuszczaj sobie dziewczyny. Najprostsza rada. Jak ci nawet teraz nie wychodzi, masz problemy, spotykasz się z laską, zapominasz o niej. Nawet jak ci źle spotkanie wyszło. Zobaczysz, zobaczysz, że część odpisuje, wraca i generalnie łatwiej ci budować w ten sposób relacje. Kolegą, który nauczył się kobiety na ulicy poznawać, on potem dopisywał, wszystkie kontakty palił. Po prostu wszystkie. Jak się nauczył jednej prostej rzeczy, żeby zbyt dużo nie pisać, żeby sobie tam odwlec to w czasie, to się nagle okazało, że większość tych kobiet sama do niego pisze, jak on tam chwilę z nimi porozmawia. Więc to jest dosyć ciekawa obserwacja i myślę, że trzeba sobie z tego wnioski wyciągnąć i warto się skupić na robocie, na pracy, więcej pieniędzy sobie zarobisz, na trening sobie pójdziesz. Ja dzisiaj byłem na przykład na rowerze prawie dwie godziny. Pójdź sobie na rower, muzykę włącz, zrelaksuj się. Łatwo jest, Tomek, nie myśleć, jak masz co robić, tak? Tylko musisz sobie odpowiedzieć, co robić. To jest dokładnie na tej zasadzie. Też czytanie książek pochłania głowę w ten sposób, że nie myślisz, nie? To też może być taka podpowiedź dla ciebie. Także przemyślcie temat. Oczywiście łapeczkę do góry zostaw, jak tutaj ta moja twórczość ci pomaga. Polecam też moje pełne treści, bo tam znajdziesz odpowiedź na wiele twoich problemów, na to, jak odzyskać kobietę, bardzo konkretne instrukcje. A do dzisiaj do północy pakiet trzech kursów, osiemdziesiąt dwa procent taniej. Skorzystaj sobie, naprawdę warto. Promocja kropka uwodzenie w dzień kropka p l. A my się widzimy wieczorem. Dzwonię do widzów. Do zobaczenia, pozdrawiam, cześć.